Cześć. Witajcie. Chciałbym ten film nagrać jak najbardziej naturalnie i jak najmniej reżyserować go, żeby to wszystko było takie spontaniczne, żeby to były moje myśli, które pojawiają się w głowie, ale mniej więcej przygotowałem taką koncepcję na dzisiejszy odcinek. Przejadę na żółtym świetle. Koncepcja na dzisiejszy odcinek jest taka, że ja jadę, jeżdżę po prostu po mieście, żeby tą uwagę mieć trochę odwróconą od obiektywu, jak poprzednio. A w tym czasie postaram się poruszyć temat motywacji. Motywacja, działanie. Ogólnie to ja z tą motywacją i z tym podejmowaniem działań swoich mógłbym powiedzieć, że mam problem. <clears throat> Ponieważ w dzienniku, który zapisuję, o którym też dzisiaj trochę powiem, mam mnóstwo pomysłów, mnóstwo planów. No i w życiu mam też mnóstwo rozpoczętych przedsięwzięć, projektów i mnóstwo też tych nierozpoczętych, a tych, które zostały tylko wymyślone. Czyli często też kończy się na jakiejś idei albo na jakimś założeniu, na jakimś celu, który nie został do końca sprecyzowany, który nie został obudowany w plan. Ale co chciałbym dzisiaj powiedzieć, co jest według mnie najważniejsze? Doszedłem do wniosku, że trzeba kuć żelazo póki gorące. I tego wam w zasadzie mógłbym życzyć i polecić, żebyście kuli żelazo póki gorące. Bo nawet jak macie świetny plan i moglibyście być dzięki jego realizacji szczęśliwymi ludźmi, moglibyście się poczuć spełnieni, zrealizowani w jakiejś sferze, moglibyście Być pewniejsi siebie i wyznaczać kolejne cele. A tymczasem coś, co zostaje w waszej głowie, często z niej już po prostu nigdy nie wyjdzie. Można by było sobie tłumaczyć, że pomysł dojrzewa. I nie zaprzeczam, że może tak właśnie jest, że te wszystkie pomysły dojrzewają w głowie. Jak już są odpowiednio dojrzałe i gotowe na to, żeby wyjrzeć na światło dzienne, to wtedy się ujawniają. Ale co zauważyłem? Jeżeli tworzy się w głowie jakiś pomysł, to warto zrobić chociażby mały krok, który pozwoli temu pomysłowi zakiełkować. Żeby on mógł dojrzewać, to powinien najpierw jakoś zakiełkować. I warto by było pomóc mu, chociażby w taki sposób, żeby go zapisać na kartce. I w ten sposób przechodzimy do prowadzenia dziennika. Myślę, że prowadzenie osobistego dziennika, które od kilku miesięcy praktykuję, mogło mieć znaczący wpływ na to, że teraz potrafię tak w miarę zwięźle uporządkować swoje myśli, które wypowiadam. Dużo osób skomentowało mi właśnie, że boi się tego, że ich myśli będą chaotyczne i nieuporządkowane, że będą się jąkać, często jakieś stosować długie przerywniki. Myślę, że pisanie dziennika to jest fajna rzecz, od której moglibyście zacząć. Wyrażać swoje myśli na papier. Pomoże wam to po pierwsze złapać trochę dyscypliny do tego, uświadomić sobie trochę, więc złapać trochę świadomości na temat tego, że myślicie nieustannie, świadomości odnośnie tego, że te swoje myśli możecie w jakiś sposób porządkować i ukierunkowywać, możecie być obecni w tym, co się dzieje w waszej głowie, przynajmniej w jakimś pewnym stopniu, bo też nie uważam, żebym ja był super obecny, ale czuję, że są efekty tego prowadzenia dziennika.
A jeszcze lepsze efekty odczuwam w prowadzeniu wideobloga, ponieważ mogę siebie posłuchać, mogę krytycznie spojrzeć na to, co powiedziałem, mogę w każdej chwili stwierdzić, że gadam głupoty, albo stwierdzić, że to, co mówię, ma pewien sens i że warto to rozwijać i zagłębiać się w tym, aby stawać się lepszym mówcą. No i teraz co? Weźmy taki przykład. Ja chcę nagrywać filmy, chcę złapać dobry kontakt z wami, chcę być pewniejszy siebie, być bardziej niezależny. Założyłem sobie też za cel, aby podróżować, aby poznawać nowych ludzi, aby poznawać nowe kultury, zwyczaje, aby poznawać różne wierzenia. Chciałbym wzbogacać się wewnętrznie, ale jednocześnie też chciałbym być bogaty na tyle wewnętrznie, aby inni ludzie, którzy ze mną rozmawiają, spotykają się, którzy mają możliwość w jakikolwiek sposób nawiązać ze mną interakcję, to chciałbym, żeby ci ludzie także odczuwali, że czas spędzony ze mną wzbogaca ich. I to jest takie moje marzenie, ale też cel w jednym. Cel i marzenie. I co tutaj można by było doradzić? Jak osiągnąć lepsze efekty w indywidualnej motywacji? W tym, żeby swoje pomysły przekuwać w czyn. Żeby to, co nas inspiruje, też łączyło się z jakimś działaniem, a nie tylko z marzeniami, nie tylko z tą sferą zatrzymywania się w swoich myślach, ale też z wychodzeniem na płaszczyznę fizyczną.
Ja myślę, że dobrym krokiem, przynajmniej w moim odczuciu, tak jest, że dobrym krokiem było rozpoczęcie uzewnętrzniania się, ponieważ jestem człowiekiem, który <clears throat> dużo trzyma w sobie, który mocno w sobie gniecie emocje, mocno w sobie zatrzymuje nerwy. I ja tego nie pokazuję na zewnątrz, ale czuję, że moje ciało często reaguje w pewien sposób na stres, na emocje, które gdzieś wcześniej ukryłem, na jakieś traumy, które w zasadzie sam sobie spowodowałem. I nawet teraz, jak z wami rozmawiam, to nie wiem, czy to... No dobra, może to od tego, że zbyt chłodne powietrze puściłem do kabiny i tutaj się zrobiło zimno, bo tak mnie zaczęło trochę trzęść. I się zacząłem zastanawiać, czy to ze stresu, czy z emocji, czy może <laughs> właśnie od tego zimna. To, co mogę wam doradzić, co byłoby według mnie pomocne w motywacji, to to, żebyście zawsze jak wpadniecie na jakiś pomysł, od razu zaczęli go realizować. Nie musi to być od razu zakładanie firmy, ale pierwszy krok do realizacji, który możecie podjąć, to jest zapisanie swoich celów, rozpisanie sobie tego wszystkiego na kartce, tak żeby to już było w jakiś sposób zwizualizowane, żeby to wyszło z waszej głowy. I postawcie sobie tą kartkę w jakimś widocznym miejscu. Jeśli będziecie mieć trochę większe flow, to możecie coś sobie narysować jeszcze, zwizualizować to jeszcze mocniej, naszkicować jakieś obrazki. Możecie postawić też jakiś przedmiot, który wam się z czymś kojarzy, który będzie wam trochę o czymś przypominał, ale ważne to, żeby sprecyzować swój cel. Bo jak macie cel, to wiecie, dokąd zmierzacie i jak tylko nadarzy się okazja, albo nawet jakiś impuls taki wewnętrzny w waszym ciele, który podpowie wam, że to jest ten czas, teraz jest ten czas, w którym zaczynasz działać, to będziecie wiedzieli, dokąd zmierzacie i będziecie wiedzieli, skąd przychodzi ten impuls i w jakim celu on przyszedł.
Drugą rzeczą, drugą taką wartością tego, że sobie zapiszecie swoje cele, będzie też podświadome realizowanie tego planu, który sobie założycie. Wasz mózg, nawet jeżeli będziecie się zajmować czymś innym, będzie szukał cały czas rozwiązań, będzie jak taki włączony proces w komputerze, poszukiwał jak najlepszego rozwiązania, aby zrealizować wszystkie wasze marzenia, które sprecyzowaliście, z którymi się oswajacie, na które spoglądacie i przez to, że leżą one w widocznym miejscu, przypominacie sobie o nich i cały czas wasza świadomość w jakimś stopniu dostaje sygnał. I warto robić to. Warto sobie zostawiać takie wskazówki, znaki, drogowskazy, po to, żeby one właśnie nam przypominały, żeby wyrabiały też w nas dyscyplinę. I w kolejnym odcinku będę chciał właśnie porozmawiać trochę o dyscyplinie, o tym, jak się dyscyplinować, jakie można by było zrobić proste ćwiczenia, co można wprowadzić w swoje życie, aby więcej tej dyscypliny było i jak istotna jest dyscyplina w naszym codziennym życiu. A na dzisiaj dzielę się z wami bardzo pozytywną energią i do następnego razu. Cześć!